Używając prostej sztuczki możecie sobie odpalić Apple Intelligence na swoim Macu bez żadnych zmian regionów i innych różnych dziwnych rzeczy. Zaraz to wam pokażę. No i jak sobie uruchomicie ten Apple Intelligence, to macie opcję na przykład Clean Up, czyli usunięcie czegoś, czego nie chcecie mieć na zdjęciu. Jak widzicie, działa to w miarę u mnie dobrze. Te elementy, które nie były wyselekcjonowane przez system, też możecie usunąć, a nawet jak wam się nie podoba kałuża pod wieżą Eiffla, bo to przecież nie przystoi, to też możecie sobie takie zdjęcie, że tak powiem, oczyścić. Najpierw zobaczmy, jak to uruchomić, czyli wchodzicie sobie w język i region w ustawieniach Maca. Tutaj macie taki mały plusik, bo już oczywiście polski macie. Wyszukujecie sobie angielski US i ten angielski US dodajecie. Po tej opcji komputer się uruchomi ponownie i jak już się uruchomi, to macie opcję Turn Apple Intelligence. Dostaniecie informację, co tam się będzie działo. Przeczytać proszę uważnie. Aktywujecie to i po aktywacji Apple Intelligence musicie odczekać znowu, nie wiem, godzinę, półtorej, jakieś tam rzeczy się będą ściągały. Macie informację, że jest w trakcie zmiany. U mnie to myślę, że ze 2 godzinki potrzeba było. Po tej opcji macie uruchomiony Apple Intelligence. Możecie sobie dodatkowo przejść do zakładki przygotowania, uruchomienia łączności z czatem GPT. Ja to aktywowałem. Jeżeli macie swoje konto już na czacie GPT i chcecie sobie zachować historię tych czatów, to też taką macie możliwość, żeby to swoje konto tutaj podpiąć. No i w zasadzie znowu odczekać musicie chwilkę, żeby to wszystko się przemieliło, żeby korzystać z tych aplikacji, na przykład do kreowania sobie jakiegoś emoji, czy też edytowania zdjęć. Jeżeli wam nie przeszkadza język angielski jako język systemowy, to jak najbardziej polecam sobie tą, że tak powiem, usługę uruchomić, pobawić się. Możecie potem usunąć angielski albo przełączyć z powrotem na polski. I tyle. Tutaj jest taka krótka informacja, co będzie nam to całe Apple Intelligence umożliwiało, czyli tutaj możemy sobie na przykład robić jakieś takie emoji, generować przez sztuczną inteligencję. Zaraz sobie to zobaczymy, ale jeżeli ta sztuczna inteligencja ma czynić coś takiego jak robienie żarówki z okularami, to jestem rozczarowany. Jest opcja usuwania właśnie tych wszystkich elementów niepotrzebnych ze zdjęcia. To akurat działa fajnie. Oczywiście w zależności od zdjęcia, jeżeli macie jakieś duże elementy do usunięcia, to nie zawsze się to może powieść. Też sobie na kilku zdjęciach przetestujemy, ale to jest akurat opcja, która mnie się podoba. Macie też opcję i możliwość agregowania powiadomień. On będzie wam wyznaczał, które są istotne bardziej, które mniej, ale z punktu widzenia tego, że to jest wszystko w języku angielskim, no to on waszych polskich powiadomień z polskimi treściami analizował niestety nie będzie, bo próbowałem tutaj po polsku do czata GPT mówić, do Siri, ale niestety to nie działa, tak więc musicie tutaj język angielski albo po prostu nie korzystać z tych opcji. Kolejna opcja również w języku angielskim, czyli możecie sobie te wszystkie tekstowe rzeczy, które były pokazywane na konferencjach, czyli możecie sobie tam w innej formie skonstruować dane pismo, zrobić sobie podsumowanie. No ale oczywiście to jest po angielsku, tak więc za bardzo się to w naszej rzeczywistości nie przyda. Tutaj podsumowania są pokazane, tutaj jest opcja cut to chase, czyli żeby skrócić to wszystko w kilku podpunktach, o co chodzi w danym elemencie. Możemy również sobie nagrywać jakieś materiały w formie audio, one będą automatycznie skryptowane, a potem możemy sobie również podsumować przy pomocy AI, ale tak jak powiedziałem, to jest wszystko w języku angielskim i to niekoniecznie nam się przyda. Opcja też ciekawa, że do Siri możemy w końcu pisać, nie musimy tylko do niej mówić, ale na przykład możemy do niej napisać polecenie. Czasami może się to przydać, na przykład jeżeli jesteście dziś na spotkaniu, chcecie skorzystać z Siri, ale nie chcecie na spotkaniu mówić. Kolejna opcja to, że Siri będzie nam mogła odpowiadać na pytania o naszego Maca. Wracam do zdjęć, bo to mi się wydaje najbardziej fajna funkcja, przynajmniej na razie, jeżeli nie pracujecie na bieżąco w języku angielskim. Tutaj jak to zadziałało na tym zdjęciu widzicie, ale może sobie zróbmy też na innych próbę. Zrobimy clean up na takim zdjęciu, ona automatycznie nam ludzi podświetla. Tak więc te elementy, które nam się podświetliły, jestem w stanie usunąć. Tutaj jest jakiś ptak, czy go usuniemy? Usuniemy. Tu ktoś sobie jeszcze stoi, czy go usuniemy? Usuniemy. Powiem wam, że nawet zaskakująco dobrze to wszystko działa. Jestem, czy jesteśmy w stanie spod łuku triumfalnego usunąć samochody. Nawet coś tutaj sobie daje radę. No pewnie takiego dużego autobusu nie za bardzo, bo nam nie uzupełni tego, co było za tym autobusem. Chociaż jest to akceptowalne, bo jest to drugi plan, taki bardzo oddalony i z takiego zdjęcia, na którym się dużo dzieje, nagle możecie zrobić zdjęcie, na którym się dużo mniej dzieje. Możecie sobie tylko jednego tego chłopka stąd usunąć, który tu siedział. I tyle. Wezmę może jeszcze jakieś inne przykładowe zdjęcie. Tutaj mogę zrobić grube wyzwanie. Pstryk, u, pstryk, u, pstryk. I tu jak widzicie już nie za bardzo taka funkcja działa. To jednak muszą być takie drobne elementy zdjęcia.
No bo takie, które nie są drobne, jak <laughs> widzicie, nie idzie tutaj najlepiej, tak więc może zresetujemy ten klip. Zobaczmy na takim, czy się powiedzie. Ono nam od razu podpowiada, kogo moglibyśmy tu usunąć. Trochę nam tutaj, widzicie, no tutaj coś jeszcze jest do usunięcia, trochę nam tutaj to przejście dla pieszych, że tak powiem, pomarszczył, ale generalnie widać człowieka i ten pierwszy plan, szczególnie w takiej opcji z rozmytym tłem, jak najbardziej jest do ogarnięcia. Tutaj jeszcze jedno zdjęcie mogę spróbować. Też nam podświetla od razu elementy do usunięcia. Ciach. Ale tutaj na przykład nam zostały nogi. I czy ja mogę te nogi też zaznaczyć, żeby usunął? No, teoretycznie można. Widzę, że tutaj ten mur nam, że tak powiem, nadkłada. I finalnie to zdjęcie, no myślę, że trzeba by się tam bardzo wpatrywać, że była tu opcja, aczkolwiek jest ta poręcz zdeprawowana, delikatnie rzecz ujmując. Tak więc jak widzicie, to wydaje mi się, że jest w miarę przydatna funkcja i ci, którzy mają takie zdjęcia do retuszu, będą mogli z tego skorzystać. U mnie jest o tyle fajnie, że ja większość biblioteki zdjęć mam aktualnie w jabłkowej chmurze, tak więc do tych wszystkich zdjęć mam od razu dostęp. Kolejna opcja to generowanie Genmoji czy emoji, animoji. O, to właściwie ja jestem wygenerowany z tego zdjęcia. Jak widzicie, nie wiem, czy to jest fajne. Mogę sobie zmienić w illustration, a nie w animation. Nie wiem, chyba bym się nie rozpoznał. Ale mogę do tego dorzucić kwiatek i na przykład mogę do tego dorzucić disco. I teraz to dopiero jest wygenerowane coś arcy niedorzecznego. Tak więc to akurat wydaje mi się, że nie jest dla mnie opcja, <laughs> jeśli chodzi o generowanie tych rzeczy. No możemy wygenerować sunglasses w wersji sci-fi, bo dodajemy sobie różne elementy. Możemy sobie zrobić jeszcze więcej. Tutaj tych elementów, które nam są sugerowane. Możemy dodać tutaj moją gębę jako astronauty w sunglassesach. Nie wiem, czy to jest fajne. Jakoś szczególnie nie znajduję tego. Jest jeszcze też jedna kolejna opcja, gdzie mogę sobie wygenerować na przykład coś z opisu. Kota na szczycie góry.
No jest, generuje i on oczywiście w momencie, kiedy wam wygeneruje taki obrazek, też wam daje możliwość, że tak powiem, jeszcze jak gdyby alternatywnych wersji. Jak te alternatywne wersje wam się podobają, to możecie również do tych alternatywnych miejsc dodać sobie, alternatywnych wersji dodać sobie na przykład teraz opcja Love i przejść w opcję Fantasy. Tak więc no można się tym bawić. Nie wiem, ja nie mam potrzeby takich akcji robienia, ale pewnie wiele osób, bo jest to skierowane do szerokiej publiczności, będzie arcy zadowolona z takich możliwości. Dla mnie to jest no, marnowanie, że tak powiem, możliwości AI. Pewnie wiele osób wie o tym, że można sobie ten Apple Intelligence już włączyć od jakiegoś czasu. Ja czekałem, żeby to w końcu do nas weszło. Ma wejść do nas w kwietniu, do Europy. Nie wiem, czy polski język będzie przewidziany, ale chyba od kwietnia, a nie. Czy jest na co czekać? No myślę, że jeżeli by było to w języku polskim, to fajnie, już można zastosowania takie życiowe wdrażać, jeśli chodzi o edycję tekstów i inne rzeczy. Tutaj no najbardziej mi się podoba ta możliwość korekcji zdjęć. Jeżeli wy macie jakieś ulubione funkcje, to napiszcie w komentarzu, ja sobie chętnie potestuję.